W poradniku wyjaśnimy, jak ukończyć nową przygodę, czyli Zapomniany Łowca. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeśli film Ci się spodoba.
Down on the sand.
Nową przygodę rozpoczniesz u Lariny, którą znajdziesz przed tawerną na dowolnej przystani.
I need a very, very large drink.
Dowiesz się od niej o zaginięciu naszego dzielnego rybaka, czyli Merricka.
Thanks for coming to me. I'm at
Otrzymasz notatkę z ostatnią lokalizacją, na której był widziany Merrick. Udaj się na Steven Spoils. Niedaleko garnka do przyrządzania świetnych potraw znajdziesz list od przyjaciela. Dowiesz się z niego, jaki jest twój następny cel. Udaj się na nieoznaczoną wyspę na koordynatach K dziewięć. Dopływając do wyspy, możesz dostrzec boję, na której podróżuje Bella.
Here at last.
Zejdź na ląd i udaj się do niej.
Let's get going. Down on the sand.
Odkryjesz przerażającą prawdę.
I don't know who would want Merrick dead, but I fear this is his final end.
Biedny Merrick został zwabiony w pułapkę i brutalnie zabity. Musisz zidentyfikować zabójcę.
If his
W tym celu otrzymasz lampę oraz pamiętnik zamaskowanej osoby. W pamiętniku ukazana jest wyspa Wanderer's Refuge. Udaj się na nią. Od północnej strony wyspy znajdziesz tajemniczą postać. Podążaj za śladami stóp. Po drodze znajdziesz dziennik. Między skałami dostrzeżesz szczelinę. Wejdź w głąb jaskini. Latarnią rozświetlaj sobie drogę. Dotrzesz do pomieszczenia z zamkniętymi drzwiami. Tylko jak je otworzyć? W dzienniku jest napisane, że czaszka jest kluczem. Czy to może być takie proste? Podejdź do czaszki na stole i użyj przycisku interakcji. Drzwi otworzą się. Wejdź do środka.
The fisherman is dead, but I'm not safe.
Użyj lampy, po czym zauważysz postać.
Time to keep your end of our bargain.
Podsłuchaj jej rozmowę. Wyjdź z jaskini i podążaj za śladami stóp. Po chwili ślady rozejdą się na dwie ścieżki. Idąc prawą ścieżką, odnajdziesz pamiętnik. Przeczytaj go. Następnie wróć do rozwidlenia i podążaj lewą ścieżką. Zacznij kopać w miejscu zamaskowanej postaci. Wykopiesz notatki, które po podniesieniu zostaną automatycznie dodane do Twojego dziennika. Notatki zaprowadzą Cię na Sailor's Bounty. Na środkowej wysepce za pomocą lampy znajdziesz łódź. Podążaj za śladami. Ślady ponownie rozdzielą się na dwie ścieżki. Pójdź prawą, aby odnaleźć dziennik. Pójdź lewą, a trafisz na spotkanie z Jaw.
Po walce ze zjawami udaj się na Salty Sands. Na południowej części wyspy znajdziesz kolejny dziennik. Idąc na północ, zobaczysz kolejne spotkanie zjaw z tajemniczą czaszką, którą zapewne już widziałeś. Po pokonaniu zjaw podnieś rozkazy. Zaprowadzą cię one na Cannon Cove. W obozowisku na plaży znajdziesz dziennik. W cieniu najwyższego wzniesienia znajdziesz porwaną przedstawicielkę zakonu dusz, która została zmuszona do zrobienia berła. Pokonaj zjawę i podnieś rozkazy. Te rozkazy zaprowadzą cię na Golden Sands. Przy sklepie z bronią znajdziesz pogniecioną kartkę. Podnieś ją. Otrzymasz kartkę z symbolem przedstawicieli wilków morskich. Wróć do Belli i przekaż jej zdobyte informacje.
Here at last. There's no time to waste. Restored the journal? Let me see.
Udaj się na tawernę wilków morskich, która znajduje się na koordynatach K dwanaście. Na najbardziej wysuniętym na zachód pomoście spotkasz zamaskowaną nieznajomą. Porozmawiaj z nią. Poznasz przykry los, który spotkał naszego dzielnego przedstawiciela Zewu Łowcy, czyli Merricka. Za ukończenie przygody otrzymasz gest Maska Podstępu. Za ukończenie wszystkich wyczynów otrzymasz tytuł Badacz Mrocznej Intrygi. Daj nam znać w komentarzu, jak podobała Ci się nowa przygoda. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę, jeśli poradnik był pomocny.